Szanowni Państwo, dzisiejsza sytuacja z informacją ministra Cieszyńskiego i Ministerstwa Zdrowia o zakupach maseczek tylko potwierdza tę niebywałą aferę związaną z zakupem sprzętu ochrony dokonywaną przez spółki Skarbu Państwa i przez Ministerstwo Zdrowia. Jak Państwo mogli zapoznać się, mieli okazję zapoznać się z moją interwencją poselską, która była wynikiem zgłoszenia się przedsiębiorcy z mojego okręgu wyborczego, który przez kilka dni nie mógł się dostać, dobić o jakąkolwiek informację z Ministerstwa Zdrowia czy z Generalnego Inspektoratu Sanitarnego, jak przeprowadzić procedurę atestu dla masek, które chce sprowadzić z Chin. 16 marca, kiedy rozpoczynała się pandemia, kiedy nie było żadnego sprzętu ochrony w Polsce, albo prawie nie było, przedsiębiorcy próbowali dostać się do Ministerstwa Zdrowia o informację, prosząc o informację, jak przeprowadzić atest. Moja wymiana korespondencji z ministrem Cieszyńskim dotyczyła przyspieszenia procedury nadania atestu, czyli przebadania tych maseczek, czy są bezpieczne, czy nie, i możliwości przeprowadzenia tej procedury nie w normalnym terminie prawie 3 miesięcy, tylko przyspieszonym w związku z tym, że jest pandemia koronawirusa i potrzeba szybciej takiego sprzętu na polskim rynku. Pan minister Cieszyński odpowiedział, że ta procedura przyspieszona to jest jego mail. Dla państwa wiedzy, dla państwa informacji, przedsiębiorca, który tego maila oficjalnie napisał następnego dnia do ministra Cieszyńskiego, do dzisiaj takiej odpowiedzi nie otrzymał, żadnej odpowiedzi nie otrzymał. Natomiast sam przeprowadził procedurę atestowania tych maseczek. Te maseczki sprowadził do Polski, sprzedaje je w Polsce z atestem w cenie prawie trzykrotnie mniejszej niż ta cena, którą zaproponował rząd, zaproponowały spółki Skarbu Państwa, przywożąc miesiąc później wielkim samolotem Antonow ten bezużyteczny sprzęt do Polski. Ta cała sytuacja pokazuje, że w Ministerstwie Zdrowia nie chodziło o procedury, nie chodziło o to, żeby dostać sprzęt bezpieczny w normalnych cenach, tylko chodziło o to, żeby zablokować możliwość działania na polskim rynku firm, które od lat zajmują się odzieżą ochronną, handlują tą odzieżą ochronną, a dać szansę firmom słupom, które po znajomościach bardzo szybko dostawały kontrakty rządowe i jak się okazuje dzisiaj sprowadzają sprzęt, który jest niebezpieczny, jest bez atestów i kompletnie do niczego się nie nadaje. Wyrzucane są pieniądze w błoto. Ta sytuacja jeszcze raz potwierdza tę starą prawdę, że w tej ekipie, w tym ministerstwie za czasów ministra Szumowskiego właściwie afera goni aferę i należy ją wyjaśniać. Jeżeli Centralne Biuro Antykorupcyjne wiedziało o możliwym zakupie wadliwych maseczek przez Ministerstwo Zdrowia, nie reagowało i pewnie wiedziało, bo przecież to jest fakt, że Ta korespondencja jest też przecież monitorowana, że są firmy w Polsce, które od lat się tym zajmują i nie mogą sprzedać w Polsce, nie ministerstwu, ale ludziom dobrego sprzętu, bezpiecznego sprzętu, to znaczy, że ten parasol ochronny cały czas funkcjonuje. Myślę, że minister Szumowski powinien sam się do dymisji podawać, nie czekać na takie wnioski, bo to, jak widać, kolejna odsłona kolejnej góry, którą jest kolejna afera, tym razem maseczkowa w Ministerstwie Zdrowia. I to tyle, jeśli chodzi o moje wyjaśnienie do tych SMS-ów. Czekam, jeżeli Państwo mają szczegółowe pytania, to jestem gotowy odpowiedzieć.
Dzień dobry, Miłosz Kłoczek, TVP Info. To ja mam pytanie, czy paradoksalnie ta konferencja przeciwko Platformie Obywatelskiej się nie przekręciła, bo tak próbujecie oskarżać ministra zdrowia o to, że jakiś zakup dla znajomego był tutaj zrobiony, natomiast no, z SMS-a jasno wynika, że pan proponuje, aby to dla pana znajomego maseczki, czy przez pana znajomego zostały sprowadzone maseczki zakontraktowane bez certyfikatów, bez atestów, więc jakby no, nakłania pan wiceministra zdrowia do tego, żeby pana znajomy mógł sprowadzić określoną liczbę maseczek do Polski bez atestów.
Ja wiem, że macie problem z czytaniem, ze zrozumieniem, panie redaktorze.
Tego SMS-a, jak pan nie pamięta, co pan pisał.
Chciałbym panu jeszcze raz wytłumaczyć, bo rozumiem, że pan musi mieć wytłumaczenie autora, co autor miał na myśli, bo sam pan nie jest w stanie tego wymyśleć.
Autorem to niech pan teraz tłumaczy.
Więc pytanie było, panie, proszę pana, nie powiem dziennikarzu, proszę pana, pytanie było o procedurę nadawania atestów w Polsce. Nie na sprzedaż tych maseczek, nie na ofertę handlową, tylko jak szybko i sprawnie przeprowadzić procedurę nadawania atestów. Przypomnę, że maseczki kupione przez Ministerstwo Zdrowia takiej procedury nie przeszły. Kupiono je, przywieziono wielkim samolotem i na Dolnym Śląsku rozdano szpitalom maseczki bez atestów. Jeżeli pan uważa, że to jest normalne działanie Ministerstwa Zdrowia, jeżeli pan uważa, że tak powinien zachowywać się minister zdrowia, to żyjemy w innych światach. Nie dbają o to, żeby sprzęt był bezpieczny, nie dbają o to, żeby sprzęt był tani i nie dbają o to, żeby sprzęt był sprowadzony w transparentnych warunkach. To wszystko jest aktem oskarżenia przeciwko panu Szumowskiemu, panu Cieszyńskiemu i całemu kierownictwu Ministerstwa Zdrowia. To prawda, tak jest.
Dobrze, pan, panie polityku, w takim razie pisze, znajomy może ściągnąć w normalnych cenach duże ilości i szybko, i szybko. Tylko że te maseczki nie są certyfikowane. No, w mojej ocenie i chyba w ocenie wielu, znajomy mnie pytał, bo może ściągnąć w normalnych cenach duże ilości i szybko, ale ten producent nie jest certyfikowany.
A czyta pan do końca, czy pan czyta do połowy? Do końca SMS-a.
Tutaj powiedzieli mu, że taka procedura trwa około 70 dni. No czyli pan nakłania wiceministra zdrowia do tego, no to jest koniec SMS-a, pozdrawiam, jeszcze pan napisał pozdrawiam.
Czy? Proszę dokończyć SMS-a.
Więc także próbuje pan namówić wiceministra zdrowia do tego, no to jest na Twitterze wiceministra zdrowia opublikowane.
Czytał pan całą korespondencję z panem ministrem Cieszyńskim. Pan minister Cieszyński na pana antenie, gdyby pan nawet własną antenę oglądał, gdyby, ale
Proszę pana, ja widzę antenę, jest cały SMS, jest procedura przyspieszona.
Przepraszam.
Ale jeszcze pytania nie zadałem do końca, przytoczyłem fragment tego SMS-a i pytam pana polityka, czemu nakłaniał pan wiceministra zdrowia do tego, żeby pana koledze załatwił kontrakt na ściągnięcie maseczek niecertyfikowanych, a w tym samym czasie mówicie o tym, że to politycy Prawa i Sprawiedliwości takie kontrakty zawierają pomiędzy sobą.
Kłamie pan. Więc powiem tak. Pan kłamie.
No nie kłamię, tylko czytam to, co pan napisał.
Pozwoli pan powiedzieć, panie...
Bardzo proszę, panie polityku.
Czy ja wiem, że kwestia kultury może być odłożona na bok. Panie redaktorze, że tak powiem, pan kłamie i pana stacja kłamie. Macie już jedną sprawę przeze mnie założoną za oszczerstwa i mówienie nieprawdy i teraz będziecie mieli kolejną sprawę założoną. Jeżeli pan nie potrafi przeczytać ze zrozumieniem całej korespondencji mówiącej o tym, że nie chodzi o żadne sprzedawanie maseczek komukolwiek, tylko o załatwienie prostej rzeczy, przeprowadzenie procedury atestu, jak każdego sprzętu, który się do Polski ściąga, czego nie zrobił minister zdrowia z własnym sprzętem ściągniętym przez siebie. Jeżeli pan tego nie rozumie, to ja panu tego nie jestem w stanie wytłumaczyć. Rozumiem, że sprawą tą, tego nielegalnie, znaczy inaczej, sprzętu ściągniętego bez certyfikatów i nielegalnie rozprowadzonego po szpitalach, co doprowadziło KGHM na Dolnym Śląsku, zajmuje się prokuratura. I wtedy może pan zrozumie, na czym polega ta różnica. Uczciwych przedsiębiorców w Polsce, którzy chcieli sprowadzić sprzęt, go sprawdzić, zbadać i dopiero doprowadzić do sprzedaży na rynku, od ministra zdrowia, który sprowadził wadliwy sprzęt bez certyfikatów i wprowadził go do obiegu. To jest ta różnica. Pan będzie próbował, rozumiem, usilnie odwrócić aferę od ministra Szumowskiego, ale nie uda się panu tego. Fakty są bezwzględne. Maseczki sprowadzone przez Ministerstwo Zdrowia nie miały certyfikatów. Nie zrobiono tych certyfikatów. Wprowadzono je do obiegu bez certyfikatów.
No to pan też proponował ściągnięcie maseczek bez certyfikatów.
Wie pan, ja wiem, że trudno się tłumaczy.
Panie polityku. Dobrze, ostatnie pytanie, żeby nie przeciągać tej rozmowy. Czy to jest nowy standard teraz w Platformie Obywatelskiej? Nie wiem, państwo nie potraficie robić swoich konferencji, będziecie w takim razie przeszkadzali w konferencjach organizowanych przez inne partie i tak będziecie dołączali do tych konferencji? Czy wyznaczacie nowe standardy w polityce?
Przeszkadzanie w konferencji, pan się doskonale na tym zna, jest pan ekspertem. A to nie są standardy, które będziemy wprowadzać i nie wprowadzamy takich standardów.
Było jeden raz, tak?
Są inne pytania? Dziękuję.